Witam, test przyczepy firmy Buccaneer. Przyczepa wyposażona jest w przednie łóżko rozkładane. Od razu może spojrzymy na oświetlenie. Działa, radyjko również. Tutaj też oświetlenie. Obok mamy kuchnię, w której trzy palniczki gazowe. Rozłączymy. Poniżej grill. Również działa. I piekarnik także. Tutaj jeszcze mamy podświetlenie piekarnika i iskrownik. Rozłączymy. Obok lodówka, która jest teraz załączona na gazie. Widać ikonka płomienia się pali, czyli gaz działa. Pokażemy zmrożenie. O, cały czas nam tu rośnie. Minus 3,9. I teraz tak, lodówka działa w trzech pozycjach. Pierwsza to jest gaz, druga to jest 230, czyli na prądzie, i trzecia na podtrzymanie podczas jazdy. Jeśli podłączymy szarą wtyczkę do auta. Tutaj mamy moc chłodzenia. Powyżej zlew. I teraz tak, woda ciepła, woda zimna. Tutaj mam mikrowelę, która również działa. Obok jest piecyk gazowo-elektryczny, jest teraz załączony na gazie. Spróbuję pokazać płomień. O, jak widać jest. Mniej więcej odpalam w pozycji trzeciej, wciskając pokrętło. To jeszcze tylko wspomnę, mamy iskrownik, gdzie jest bateria paluszek, o której musimy pamiętać. Rozprowadzenie ciepła manualne i automatyczne. Tutaj jeszcze wspomnę, powyżej mamy wentylacja trzystopniowa, obroty lewe i obroty prawe.
Po tej stronie mamy tak zwany panel sterowania. Może zapalimy. Będzie widać. I teraz tak. Tutaj mamy ładowanie, włącznik zasilania, włącznik pompy. Tutaj mamy pompę. Tak, to jest napełnianie zbiornika wewnętrznego. A tutaj jak będziemy chcieli korzystać w środku z wody, to wtedy przełączamy na drugą pozycję i mamy wodę w kranach. Włączniki świateł to są do toalety. Tutaj mamy w środku w przyczepie, obok ogrzewanie wody, truma gazowa. Przekręcamy pokrętło, ustawiamy temperaturę i nam automatycznie grzeje. Tutaj mamy na 230 wodę, czyli na prąd. A tu przechodzimy do piecyka, który przed chwilą widzieliśmy na filmiku. To jest elektrycznie i przekręcamy wtedy pokrętło 500, 1000 lub 2000 W i ustawiamy moc grzania. Oczywiście tu mamy tak zwane gniazdo pod zapalniczkę i także angielskie wejście prądowe. Przejdziemy dalej. Mamy sypialnię. Oświetlenie działa. I zostaje nam toaleta, w której mamy tak: umywalka, woda ciepła, woda zimna. Pod natryskiem również woda ciepła, jak i zimna działa. Oświetlenie także. No i kibelek ze spłuczką automatyczną, jak słychać. Jeszcze pokażę tak przyczepę z perspektywy sypialni. Dziękuję bardzo.